Czy twoje marzenie polega tylko na rekordzie, czy chciałbyś jeszcze pojechać gdzieś na jakiś tor, który, nie wiem, czy jako widz, czy też jako zawodnik chciałbyś zwiedzić?
No, wspominając już o tym Santa Pod, na pewno to byłoby, to jest marzenie mega, znaleźć się tam ze swoim samochodem i móc się tam spróbować ścigać, tak? Z czołówką europejską, załóżmy, tych wszystkich diesli naszych, nie? To jest takie marzenie, no wiadomo, ciężkie do realizacji, ale
You have one shot on stage, but you got to play generic jobs for days. Still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying me fame? We're fucking on, we're killing it with these fucking nation. Sing along and go back where you belong. Yeah, there's nothing wrong with giving up, moving on. 'Cause I took your girl to prom. I can't help but sing this song.